Nogi, nogi, nogi roztańczone. A tutaj robi to majster Tomek. Dzisiaj mamy... Czemu mamy nogę? Mamy nogę dlatego, że mamy buta. A dlaczego mamy buta? Bo mamy konewkę. Dziękujemy za buta od przedstawiciela firmy Base. Będziemy dzisiaj testować buta za pomocą nogi i skarpetki, którą włożymy do środka, a testować będziemy go wodą. I zaraz się zapytacie, a dlaczego w skarpetce? Już Wam wszystko mówię. Tu chyba wszystko będzie się trzymało. Sznurowadełka na boczek do butka. Buty Base robocze S3. Woda nie powinna im nic zrobić przez 3 godziny. Ale my ten test będziemy robić przez 24 godziny. Także dzisiaj montujemy sobie tą całą konstrukcję. Zalejemy to wodą, tak żeby było aż tutaj do połowy buta. Po co nam skarpetka? Prosta rzecz. Jeżeli woda przejdzie do buta, to skarpetka będzie mokra i ją wykręcimy. Czyli będziemy wiedzieć, co pracownik czuje po kilku godzinach, jeśli but przecieka. I bardzo ważna informacja. My tego buta nie impregnowaliśmy. To jest wyciągnięte z kartona, tak jak przedstawiciel nam przysłał. Wyciągnęliśmy, kładziemy, testujemy, leję wodę. Dobra, pamiętajcie, żeby zasubskrybować, zalajkować. Jak macie jakieś pomysły na testowanie produktów, wejdźcie na prabe.pl, zobaczcie, jaki produkt ja chętnie przetestuję w dość specyficzny sposób. Umówmy się, po to my tutaj to robimy. Dobra, sznurowadła też będą mokre, ale sznurowadła będą mokre z natury rzeczy, bo są po prostu pod wodą. Jest godzina 17:30 i wracamy za 24 godziny. Zobaczymy, ile wody będzie w bucie. Sprawdzamy. Zrobiliśmy doświadczenie razem z butem, który włożyliśmy do wody i on w tej wodzie jest właśnie 22 godziny. Pytanie, czy skarpetka będzie mokra? Ja nie wiem, nigdy tego nie robiłem. Przelejemy wodę do wiaderka, bardzo fajne wiaderko zresztą, dla ogrodników, dla działkowców, bo jako torba, jako wiadro, tu będzie leciała woda. Dobra, temat to jest ten but. Okej, wyciągamy go z wody. Z wody go wyciągniemy. A chyba woda będzie w bucie, czy nie? Czy przez 22 godziny udało się, żeby nie wleciała tu woda? Nie.
Nie, niestety. Czyli 20 godzin. Pierwszy raz kręciliśmy film, który ma 20 godzin pracy nad nim. Wiemy, co się dzieje. Do zobaczenia w następnym odcinku. A być może trzeba byłoby zaimpregnować. I to jest dobra myśl. Trzymajcie się, cześć.